Cześć wszystkim. Jedziemy do Mrozów na Gravel Race do Czarka Zamany. Będzie to mój pierwszy start w sezonie na rowerze gravelowym. I w sumie nie tylko w sezonie, ale też w życiu, bo no, to jest dla mnie to dość świeży temat. Nie wiem do końca, czego mogę się spodziewać. Myślę, że jest to takie połączenie maratonu M T B z szosą, co myślę, że będzie mi dość dobrze leżało pod, pod moją e, charakterystykę mojego organizmu. Ale zobaczymy. Trasa dziewięćdziesiąt kilometrów, czterysta metrów w pionie, więc jest już co pojechać. Nie jest to jakiś krótki wyścig. Myślę, że tak dwie i pół godzinki do trzech godzin zajmie nam pokonanie tej traski. No ale dla mnie to akurat fajnie, bo będę mógł sobie potem chociaż pojeść porządnie. No nie tak jak to jest na maratonach M T B, często gęsto pięćdziesiąt kilometrów i do domu, a tutaj faktycznie coś trzeba będzie pojechać. No i potem jakaś tam nagroda wjedzie <laughs> w postaci większej ilości jedzenia, co bardzo mnie motywuje też do, do jazdy. No ale zobaczymy. W tym tygodniu troszeczkę potrenowaliśmy więcej jak i w poprzednim. Noga powinna być całkiem przyzwoita. We wtorek, przepraszam, w środę ścigałem się na Zwifcie właśnie nowej serii Zwifta, gdzie zająłem czwarte miejsce i piąte miejsce pod względem punktacji. Więc no nie jest źle, noga, noga fajnie kręci. Myślę, że dzisiaj będzie jak najbardziej ok. Ale to już zobaczymy na miejscu. Mamy dziewięć stopni, więc też całkiem przyjemna temperatura. Ma być jeszcze cieplej, około trzynastu czternastu o dziesiątej, więc no to nie jest źle. Będzie można sobie krótkie bibsy założyć i, i sobie polecieć na krótko, a nie, nie wiadomo ile warstw, więc dla mnie jak najbardziej to odpowiada. No, to co, widzimy się na miejscu. Mi zostało do celu jakieś trzydzieści kilometrów, więc już niedaleko. No i cześć, jesteśmy już w Mrozach. Rower już przygotowany. Numerek startowy jest. Jakieś dwadzieścia pięć minut do startu. E, temperatura całkiem przyjemna, można pojechać sobie w krótkich spodenkach na rozgrzewkę. Nie jest aż tak zimno, jak się może wyda-, mogłoby się wydawać. No ale nie wiem, czy pojadę na full na krótko. Chyba jednak rękawki założę, bo aż tak ciepło to, to nie jest. No ale to mniejsze. Do startu jakieś dwadzieścia pięć minut. Zaraz zaczynam rozgrzewkę. Zrobię kilka takich mocniejszych przepaleń. No i na start. No i trzeba będzie pojechać swoje. Już widziałem, że jest Bartek Mikler, Maciej Chmielewski, więc na pewno Mocne nazwiska, z którymi trzeba się liczyć. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, krajobrazy całkiem przyjemny. Tutaj taki lasek, trochę górek. Właśnie teraz idziemy pod górkę. No i miejmy nadzieję, że takich górek będzie więcej na trasie, bo akurat to lubię. Może być to dziwne, ale pod górę lubię bardziej niż w dół. <laughs> Ale zobaczymy. Na pewno będzie fajnie, bo żeby pościgać się na gravelu to nie jest taka częsta okazja, zwłaszcza z takimi nazwiskami jak dzisiaj, więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i oby bez defektu, bo to, to jest chyba najbardziej denerwująca rzecz, żeby złapać defekt na, na wyścigu. No i bezpiecznie. Więc mam nadzieję, że ktoś coś będzie nagrywał. To wrzucę wam jeszcze tutaj jakieś przebitki z wyścigu. No ja niestety GoPro nie mam, więc wam nie nagram. Ale jeżeli ktoś coś będzie miał, to na pewno postaram się, żeby, żeby tutaj się pojawiło. I widzimy się na... a raczej widzimy się po mecie. No i po wyścigu. Trasa naprawdę przyzwoita, dziewięćdziesiąt kilometrów. Realnie wyszło tam koło dziewięćdziesięciu i pół. No ale niestety miałem dwie przygody. Raz track mi się pomylił i kazał mi jechać w pole, więc musiałem się chwilkę zatrzymać i rozeznać w trasie, czy faktycznie dobrze jadę, czy nie. No ale druga już przygoda, taka bardziej kosztowna, bo tam w sumie nadrobiłem półtora kilometra ponad. Otóż jadąc już na solo trzydziestego kilometra, no niestety oznakowanie się skończyło. Spotkałem organizatora w lesie i dopiero znakował trasę, więc to troszeczkę niepoważne. No ale cóż, po półtora kilometra krążenia po lesie udało mi się znaleźć trasę, raczej dalszy jej bieg, bo trasa już wtedy była oznaczona w ciągu tych pięciu minut. No i udało mi się wrócić na dobrą, dobry odcinek trasy. Straciłem kilka pozycji. No i musiałem gonić. Dobrze, że było do, jeszcze sześćdziesiąt kilometrów do końca wyścigu, więc miałem sporo czasu, żeby odrobić tą stratę.
Jakoś po piętnastu minutach pogoni udało mi się w oddali zobaczyć czwórkę uciekającą. Była to czołowa czwórka. No i w sumie od razu, jak tylko ich doszedłem, postanowiłem zaatakować tak troszeczkę z zaskoczenia na prędkości. No tam troszeczkę się rozerwało, jednak nie udało się od razu odskoczyć. I tak około dziesięć piętnaście kilometrów jechaliśmy w grupie. Potem na jakimś odcinku szutrowym, takim bardziej wymagającym, w sensie trudniejszym pod względem nawierzchni, bo grząski piaseczek, lekko pod górę. No i tam zapiąłem troszeczkę więcej watów, no i udało się odjechać. I już tak jechać do mety przez ostatnie trzydzieści kilometrów. Sumarycznie tam wyszło trzydzieści cztery z małym haczkiem średnia, więc jak na wyścig, gdzie faktycznie te siedemdziesiąt kilometrów było po szutrach, czy też właśnie w lesie, już po ko-, korzeniach, no to ono całkiem nieźle. Moce w okolicach trzystu siedemnastu watów i trzystu czterdziestu pięciu znormalizowanej, więc to nie jest źle jak na początek sezonu. Jeszcze tam troszeczkę zrzucimy kilogramów i myślę, że to będzie naprawdę fajna, obiecująca forma po zbliżające się Mistrzostwa Polski oraz U C I Gravel Series. Teraz myślę, że za tydzień pojadę do, e, Tykocina na maratony kresowe. Mm, przepalić nogę na maratonie przed, e, zbliżającym się Pucharem Polski, e, który już siódmego maja w maratonie również. Bieganie na gravelu też jest bardzo spoko. Spodobało mi się przede wszystkim i no nie mogę się już doczekać kolejnych startów. A tymczasem, tak jak powiedziałem, no widzimy się za tydzień, e, na maratonach kresowych w Tykocinie, więc do zobaczenia.